Szukasz sprawdzonych FIFA Coins? Najlepszą ofertę znajdziesz na supercoinsy kropka p l. Z kodem DAVCZO dostaniesz pięć procent zniżki. Kupując coinsy podczas nowej promocji masz szansę na wygranie punktów, które będzie można wymienić na coinsy do FIFA dwadzieścia dwa. Szczegóły promocji w opisie, polecam. Siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nie jestem sam, a jestem z tymi oto przystojniakami. Przed nami jeden z dziesięciu, a gośćmi będzie
Ja pierdolę, ale dobra.
Nowak. Chcesz się przywitać, może Paweł,
Witam.
Siemanko, witam bardzo serdecznie.
Adrian, Dexu, a także oczywiście Votix.
Hejka, cześć.
Siema.
Zasady gdzieś tu wam się wyświetlą, czy na szybko je przedstawię, a my możemy przechodzić do pierwszych pytań. Dobrze, tak więc pierwsze pytanie poleci do osoby pierwszej od lewej.
Słucham.
Jeśli odpowiesz dobrze, wskazujesz osobę, która będzie kolejna pytana. Jeśli tamta osoba powie dobrze, wskazuje kolejną, ale może też oczywiście siebie.
Okej.
Ale jednak pamiętajcie, że macie tylko dwa życia. Trzecia zła odpowiedź to odpadnięcie z dzisiejszego turnieju.
Eliminacja.
Troszkę się stresuje.
Elimina.
Jeśli natomiast już ty na początku odpowiesz źle, czy też ktoś odpowie źle, to lecimy po kolei od lewej do prawej. No i kto będzie dobrze odpowiadał, ten może nominować kolejną osobę. Tak więc zaczynamy od Kamila.
Słucham, słucham.
Przypominam, każdy z was ma dwa życia. Trzecia zła odpowiedź to odpadnięcie. Jeśli dojdziemy do sytuacji, że nie będzie już pytań, skończą się, bo jest ich tutaj ograniczona pula, wtedy wygrywa osoba, która najwięcej dobrze odpowiedziała przez cały dzisiejszy turniej.
Okej.
Pytanie.
Łatwe pytanko na początek, ale takie bywają tutaj, takie.
Łatwe, okej.
To są tak
Najtrudniejsze,
Tak.
zwane kąśliwe
dokładnie.
Uwaga!
pytania.
Kto jest obecnym trenerem Bayernu Monachium?
Obecnym trenerem.
Tak.
Nagelsmann?
Dobrze.
Powiedz imię.
A?
Brawo, Julian,
Brawo.
Jeden, jeden punkcik
Julian!
Julian.
i nominujesz, kto ma być pytany, bądź też możesz ty wziąć kolejne pytanie na siebie, żeby nabić sobie punkty.
Znaczy mi jeden punkcik w zupełności wystarczy. <laughs> Od razu nominuję kolegę po drugiej stronie, pan Nowak.
No i witam.
O tak!
Pan Nowak.
Poproszę pytanko.
Dobrze.
Pan Galacticus.
Uwaga! Kto został mistrzem Holandii w zeszłym sezonie, czyli dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym?
E, P S V Eindhoven.
Niestety zła odpowiedź. I przeskakujemy do Kuby, bo Kuba jest kolejny w kolejce, tak więc
Ale jakie ceny?
Ale jak to?
Dexu.
Aha.
<laughs> Jak to?
Pytanie, powiem nieco
Wojtyła.
A ja, ja jeżeli Ekstraklasa, to odpadam.
powiązane. Powiem ci nieco powiązane, bo kto został mistrzem Holandii, ale sezon wcześniej. Czyli nie w ostatnim, a jeden wcześniej.
O.
Jest to jedno z cięższych pytań, co ciekawe.
Serio?
Tak.
O kurde.
Mistrz Holandii. Sezon wcześniej.
Tak. dziewiętnaście dwadzieścia.
To na pewno nie jest Ajax.
A, zapomniałem o ważnej zasadzie, że jest około pięć do dziesięciu sekund na odpowiedź, żeby nie było tutaj zastanawiania.
Nie ma. Nie wiem, no strze- nie wiem, nie, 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 nie mam pojęcia, nie śledzę tej ligi.
A może jakiś stoper tam powinien kolega tam zarzucić?
Strzelaj.
Nie jest to na pewno Ajax, strzelę w P S V. Tyle.
Niestety źle, bo mistrz nie został wyłoniony, sezon
Ajax.
No i to wiedziałem.
został uznany jako nieodbyty.
A, uznany jako nie... Właśnie!
Pytanie z gatunku tak zwanych podchwytliwych.
Podchwytliwy!
Kolejne pytanie do Adriana i jest to pytanie, w jakich miastach Polski mamy dwa kluby występujące w polskiej ekstraklasie?
Mam jedno życie.
Dwa kluby z tego samego miasta i w jakich mamy miastach taką sytuację? Są to dwa miasta, podpowiedź.
Yy, no to w Krakowie Wisła i Cracovia.
Tak.
Oraz Lech i Warta Poznań.
Bardzo dobrze.
Kapitalna odpowiedź!
Kapitalna odpowiedź.
Pytanie z poziomu tych łatwych.
<laughs> Przyziemnych.
Możesz nominować kolejną osobę.
No to ja nominuję. Siebie nominuję.
Dobrze.
Fajnie.
No proszę.
Najwięcej warty aktualnie bramkarz na świecie.
O. Hmm.
No i było
Nie no.
Popatrzmy sobie.
było to znaczyć.
Mi się wydaje, że...
Pamiętaj, około dziesięć sekund masz na zastanowienie.
O kurcze! Jan Oblak.
Dwa punkty na twoim koncie.
Serio?
A ja myślałem, że Donnarumma właśnie.
Czyżby...
Ja też myślałem, że
Ja myślałem, że Donnarumma.
Nie, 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 nie.
młody.
Panowie, panowie. Fakty są takie. Donnarumma, dobry turniej, P S G. To nie wszystko.
<laughs> Dokładnie.
Yy, nominuję do następnego pytania siebie.
Ach.
Ależ odwaga!
Kozaczy, ale kozaczy.
Żebyś nie pomylił z odważnikiem.
O nie!
<laughs>
Tak jest odważny.
Legia zdobyła mistrza pięć razy w ciągu ostatnich sześciu lat. Kto jeszcze zdobył raz tego mistrza pomiędzy nimi?
Ja wiem, ale nie powiem. Ja, ja wiem.
Łatwe pytanie.
No ale nie mieszajcie!
Ja wiem.
Ciszę. Piast Gliwice to był.
Kurde, no wiedziałeś.
Trzy punkty.
On ma łatwe pytania.
Brawo, to było dobre pytanko.
On jest za mądry po prostu, po maturze.
Yy, nominuję siebie.
O!
<laughs> Jaki chłop leci na chama.
Nie, to jest mocna ekstraklasy.
Który z polskich klubów od trzech lat prowadzi trener Kosta Runjaić?
O nie!
Kosta.
Ja wiem,
Kosta.
Ja znam
ja wiem,
Runjaić.
jednego Kosta, a raczej
Yy,
ja wiem.
dwóch.
a to jest klub z Ekstraklasy, mogę to powiedzieć chociaż?
Są Diego Costa i
Nie kojarzę.
Polski klub.
Douglasa Costa, wiesz?
Kurde.
Ja?
No. Bracia Costa.
Ej.
A, Pogoń Szczecin.
Na pewno?
No.
Dobrze.
No.
Co? Co? Nie!
Tak, tak.
Ja się rzuciłem lekko, naprawdę, przysięgam. Myślałem, jakaś drużyna z Ekstraklasy, pewnie jakaś co tak w miarę im idzie chociaż. No to Pogoń, dobra. Do następnego pytania nominuję Wojtusia.
Pawła.
<laughs> Wojtuś.
Kto jest trenerem Realu Madryt?
Carlito Ancelotti.
Ach, myślałem, że może się zajęli.
Nie, Carlo Ancelotti. Nie no, oczywiście zaliczamy. Nominujesz kogoś czy siebie?
No Pawła, bo nie odpowiadał dzisiaj, także on słaby
No ja.
Dobrze.
chłopak.
Tak więc Pawle, panie Pawle. E, kolejnym pytaniem jest, z którego klubu do Lecha Poznań trafił w dwa tysiące ósmym roku Robert Lewandowski?
Znicz pruszku.
Dobrze.
A czy można normalnym tonem?
Na siebie.
Tak?
Na siebie.
Dobrze.
Ależ ryzykanci, ależ ryzykanci.
Idzie, i to, idzie wam to mega łatwo, więc tak pięć sekund na odpowiedź. To musi być taki automat, powiedzmy.
Okej.
No.
E, kto strzelił zwycięskiego gola w pierwszym meczu Polski na Euro dwa tysiące szesnaście z Irlandią Północną?
Arkadiusz Milik.
Dwa punkty twoje.
Oj, nie pamiętam.
Dobra, na, na M W Q, na kolegę T J.
Nie, ja byłem na meczu.
Ja bym ja wiedziałem.
Całym sezonie.
No, piłkarzem jakiego klubu jest aktualnie Sławomir Peszko?
O nie.
Wi- e, Wieczystej Kraków.
Tak! Udało ci się.
Chciał powiedzieć wieś, kurwa.
V E!
Czy nominujesz kogoś, czy też...
Siebie, bo ja muszę nadrobić punkty, które straciłem.
Dobrze.
Jedziemy, jedziemy.
Jak najbardziej.
Jedziemy.
Jedziemy, jedziemy.
Kolega zaraz się wyeliminuje, a nie nominuje.
Dobrze, kolego! Wymień minimum trzy kluby, w których w swojej karierze grał Artur Boruc.
E, Legia Warszawa, Bournemouth i... Gdzie on tam grał?
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
P S V. P S V.
No nie!
No i kolega...
Co ty masz z tym P S V?
Celtic! Celtic! Kolega miał się nominować, a się
Ej, on, on był najlepszy w tym nie?
Ja miał ale Prime.
wyeliminował!
I Paweł. Paweł odpowiada na kolejne pytanie.
Ale tam jest pięćdziesiąt pięć.
Dobrze.
I pytanie to dosyć łatwe. Kto tworzył trio zwane B B C?
Nie. B B C zrobi ci z dupy jajecznicę.
Bergkamp, Bergkamp, Beckham.
Nie, M W Q.
Nie no, Benzema.
I?
Ale...
On zrozumiał kto... On zrozumiał kto...
Ale cały, całe trio?
pięć sekund, minęło!
Kto, kto tworzył B
No, no Benzema,
Minęło!
B C?
Cristiano Bale. No.
Tak.
On zrozumiał kto tworzył.
Myślałem...
Benzema.
Cristiano jaki?
M W Q jak to
Nie, ja myślałem, że...
Dobrze.
było?
Benzema całe B B C tworzył.
M W Q.
Teraz ty.
Jak to było, że B B C zrobi ci z dupy jajecznicę?
Nie, ja myślałem, że kto pierwszy był z tego B B C.
Kogo nominujesz?
Adriana.
Dobrze, pamiętajmy o szybkiej odpowiedzi.
Kolego zrozumiał, kto pierwszy to B.
Cicho.
Do którego klubu przeniósł się z Zagłębia Lubin Bartosz Białek w zeszłym roku?
VfL Wolfsburg.
Dobrze, pięć punktów.
Dobrze, no.
Siebie nominuję.
Też masz siebie.
W którym klubie występuje Tomasz Kędziora?
On teraz przeszedł do tego, do...
Ja wiem, ale nie powiem.
Nic nie mów.
Dynamo Kijów?
Dobrze, ale pamiętajmy o szybkiej odpowiedzi.
Dobrze.
Po co? Albo on mnie myli, no po co coś mówisz, że on przeszedł gdzieś?
Tak, tak.
Zaraz ci pierdolnę w łeb.
No tak się nie mówi też, no. Tu cię będzie.
Siebie, siebie nominuję, tak, tak.
Siebie. Najwięcej warty aktualnie Niemiec. Trzy, dwa, jeden.
Aż tak? Nie wiedziałem, że aż tak!
Stop! <laughs> Bo czas minął chyba.
Gorecka.
Nie.
Nie.
A,
Joshua Kimmich.
Kimś, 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 kimś,
Serio?
zapomniałem.
kimś.
Serio?
Ej, a wie...
Trafiłeś na jedno z najcięższych pytań.
O nie!
Trafiła kosa na kamień.
<laughs> Chyba to będzie oznaczać eliminację.
I już za późno.
Na szczęście trafiło na mądrego zawodnika.
I koniec.
Trafiła kosa na kamień.
Koniec kolego. Nie czytaj, P S V.
Ej, cicho, bo się, on już się poci ze skupienia.
Uwaga!
Podpowiedź P S V.
Nowak! <laughs> Który kraj jako pierwszy był piłkarskim mistrzem świata?
Yy, Niemcy.
Urugwaj.
Oj, oj.
A wiedziałem to.
Niestety, eliminacja!
To
Ale
Wypierdalaj! Wypierdalaj! Wypierdalaj!
Nowak odpadł, tak więc kolejka zaczyna się od początku.
No.
Od początku lecimy.
Tutaj więcej luzu teraz zapałem po lewej stronie.
Votix.
Słucham.
Jak nazywa się Polak występujący w Torino?
Nie.
trzy, dwa, jeden.
Linetty.
Dobrze.
Dobrze.
O!
A?
Brawo, brawo, bo Linetty przeszedł przecież.
Huh, musiałem, musiałem sobie
Dobrze, wyszedł
Mógł nie wiedzieć
przypomnieć, musiałem sobie przypomnieć.
yy, Sampdorii?
Kogo nominujesz?
Ale pierwsza myśl.
No.
Mózg mi się przegrzał, więc od razu nominuję pana Witkowskiego.
Dobrze, ale brawa. Okej.
Dobrze. Panie Witkowski, kto jest aktualnym mistrzem Bułgarii?
Dobrze, że go nominowałem.
trzy, dwa, jeden.
Ludogorec.
Dobrze.
Ja.
Jezu.
Kogo nominujesz?
Oczywiście, że Teksa.
Oczka uciekły.
Dobrze. Tutaj będzie pytanie, gdzie masz w sumie już szansę ci daję dosyć duże, bo będziesz mógł wybrać pomiędzy trzema odpowiedziami.
No.
Kto rozegrał najwięcej meczów w zeszłym sezonie? Pedri, Mount czy Bruno Fernandes?
Tak.
Tak.
Ja wiem. Znaczy, ja wiem, bo widziałem tą statystykę.
Ja też wiem.
Ja też wiem.
Eee...
Chodzi o mecze ligowe i reprezentacyjne razem.
I reprezentacyjne.
Tak.
No to strzelam, że Mount.
Błąd?
Bruno, Bruno Fernandes,
Nawet ja to wiem.
Tak.
Po Portugalczyk.
który nie opuścił żadnego spotkania.
To jest Portugalczyk jak coś.
Czyli Dexu ma jedno życie. Ostatnie. Dexu odpowiedział źle.
Adri Adrian.
Znowu ode mnie, no nie gadaj.
Nie, nie.
Nie, zaraz znowu Dexu.
Znowu Dexu.
No.
Oj, oj,
Czyli...
Jezus Maria.
oj.
O nie.
Aj.
Czyżbyśmy wykończyli kolegę od razu?
To jest fatalne, co się stało.
Uwaga, bo to jest pytanie dosyć podobne.
Ja się już że... ja się już żegnam.
Włóż, włóż do trumny.
To jest pytanie podobne, ale takie historyczne nieco bardziej.
On już...
Który z tych graczy, dwóch, więc masz pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ma na swoim koncie więcej meczów ligowych w całej karierze?
Mhm.
Beckham czy Zidane?
O kurde. No to jest takie, że wiesz, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, nie?
Nie śledzę takich statystyk. Nie wiem, strzał, daję Zidane.
Niestety, dziękujemy ci!
Ja, ja bym dał, ja bym dał Beckhama.
Wow!
Dziękujemy!
Żegnamy!
Żegnamy i wypierdalamy jednocześnie.
Tak, klasycznie, jak będziesz kolego odchodził.
<clears throat> Przypomnijmy, jeśli chodzi o życia,
Powodzenia.
Ja mam trzy.
Trzy.
trzy,
Dwa.
Trzy.
A punkty?
E, cztery chyba.
Dwa. Dwa.
dwa, cztery i sześć.
Ej, wygrywa ten, który ma najwięcej żyć na końcu czy punktów?
Tak. Punktów.
Punkt, punktów.
Cztery.
Oj, to będzie trzeba, będzie
Cztery mam chyba, no.
Ja mam sześć.
trzeba podru... No dobra, dobra, to lecimy, to lecimy.
Cztery. No to nagrane, zobaczymy.
Właśnie. I z racji, że to jest mini finał i trzy osoby dostępne, robimy nową zasadę.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Nie.
O.
Tylko trzy razy z rzędu można siebie nominować, żeby nie było tutaj nabijania punktu.
Trzy razy.
Tak.
Okej.
Max trzy razy siebie możesz wskazać.
Okej, okej.
Dobra, Dexu odpadł, tak więc Adi jest kolejny w kolejności. Yy, przypominam pytanie Dexa. Czy Beckham, czy Zidane więcej meczów ligowych? Wiemy już, że Beckham, ale czy tych meczów ligowych ma więcej Beckham, czy może Nagrału?
Raul.
Beckham. Wciąż Beckham.
Wciąż.
Tak, jedno życie na twoim koncie. <laughs>
Wielka szkoda, że Adriana...
Ale to pytanie jest...
Paweł.
To ja.
W jakim włoskim klubie pod koniec swojej kariery, kariery grał Zbigniew Boniek?
A S Roma?
Bardzo dobrze. Większość, myślę, Juventus by tu wskazała, a jednak pięć punktów na, na twoim koncie.
Nie no. Dobra, no to ja nominuję Dotyxa.
Słucham.
Dobrze. Jakiej narodowości był zawodnik Antonin Panenka, od którego wzięły się rzuty karne strzelane na Panenkę?
Ja wiem.
Przypominam taką podcineczką. trzy, dwa, jeden.
Bułgar. Nie pamiętałem.
Niestety, Czechy.
Czechy. Ajajajajajaj.
Dwa życia? W sensie jedno mniej jakby, nie?
Dwa, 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 dwa. Tak, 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 no.
Dobrze.
Paweł.
Paweł. Eee... Oj, ciężkie pytanie.
Ojej.
Którego klubu zadeklarowanym kibicem był Kobe Bryant? Jedno z cięższych pytań, nawet najcięższe bym się pokusił. trzy, dwa, jeden, A C Milan, niestety.
Chelsea. Aj, nie, nie, nie wiedziałem tego.
I ile żyć?
Dwa.
Dwa. Kamil.
Słucham, słucham.
Wielkie brawa.
Eee,
Aż będzie eliminacja.
który piłkarz jako jedyny wygrał super złotą piłkę?
O kurde.
Było coś takiego, bodajże w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym
O kurde.
Super Golden Ball!
chyba?
Ale to jestem zaskoczony.
Ale to podpowiedź jest za dużo w którym roku. Nie no, trudne pytanie.
A, faktycznie.
Nie no, trudne pytanie.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty.
No i niestety trzy, dwa, jeden.
Stoiczkow.
Niestety.
Ale że ma stoper w głowie, patrz, wie kiedy, nie?
Co z tym Stoiczkowem?
Alfredo Di Stefano.
No to jest gdzie...
A bez kitu.
Gdzieś coś słyszałem, ale mi nie powiedział.
Jedno życie.
No ja, ja czytałem o tym na pewno, ale w życiu bym nie wiedział.
Masz jedno życie. Teraz ja, znowu.
Tak.
Teraz nie widziałem.
A jakiego kraju gra Aubameyang?
Gabon.
To jest proste.
Dobrze.
Dobre pytanko.
Siedem punktów na twoim koncie bodajże.
Mhm.
Kogo wskazujesz? Czy też siebie może ryzykujesz? To...
Skorze... Skorze! <laughs> Skorze! Skorze swojego kolegę Kamila, który po mojej prawej ręce siedzi.
Józek nie wiedział!
Dobrze.
Kazi, Kazika.
<laughs>
Tutaj takie pytanie od serduszka ode mnie. Kto jest aktualnym trenerem Borussii Mönchengladbach?
O nie, nie mam pojęcia. <laughs> No dobra, dziękuję za grę, panowie.
Ja wiem.
Niestety.
Ja, ja wiem. A ja, a ja mogę odpowiedzieć?
Dziękuję, dziękuję.
Może. Ale nie dostaniesz punktu
Ale nie dostaniesz punktu.
Pozdrawiam widzów.
oczywiście, nie
Nie, nie
Tak, tak.
dostaniesz.
jestem pewien Adi Hütter?
Tak jest. Została mi jakieś piętnaście pytań, myślę, że zdążymy wyeliminować was.
O kurde. O, będziemy się tak przekląć.
Dawid.
E, odpowiada na pytanie...
A nie w szczepionkę.
Kto odpowiada?
Przepraszam.
Ja chyba.
Teraz Adi.
Jeszcze?
Mam jedno życie.
Dobrze. Wymień minimum trzy angielskie kluby, dla których grał Sturridge.
Liverpool. Chelsea.
I znam. Znam ten klub.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Cardiff.
Nie.
Dziękuję.
Ja
Aston Villa?
Niestety nie.
wiem, ja wiem, ja wiem jaki. West Brom, West Brom.
West Brom, a także Bolton i City.
Zapomniałem.
West Brom.
Kto jest sponsorem koszulek reprezentacji Polski?
Trzy, dwa, jeden.
Lotos?
W sensie...
A Nike! O co chodziło Nike'a?
No.
No za późno, za późno!
No, no tak, ale w sensie przecież nie mają sponsora.
Nie! A no tak!
No niestety.
Ja pierdolę.
No niestety. Co ja poradzę.
Ile medali zdobyła reprezentacja Polski w piłce nożnej na Igrzyskach Olimpijskich?
Dwa.
Trzy.
Ja pierdzielę.
Jeden złoty i dwa srebrne.
<laughs> Ale szybka rozgrywka.
Nie ma.
Tak więc wy, zwycięzcą został Paweł. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, zostawiajcie łapki w górę.
Gratulacje.
A na dzisiaj to już tyle. Dzięki i siema!
Siema.
Siemano, dzięki.
Ej, ale przecież Adi wygrał.
Nie, ja wygrałem.
No to ty pierdolisz!
E, najwięcej punktów miał niby.
Adi, Adi, Adi.
A wygrywa ten, co ma najwięcej punktów.
Jakby zabrakło pytań już.
Tak, kurwa.
Adi.